Hej, siema wszystkim, tutaj Michu i dzisiaj startuje nowa seria na moim kanale. Wychodzę z tą serią naprzeciw Wam, ponieważ wiele osób pisze do mnie maile: Michu, co mam zmienić w swoim komputerze? Michu, czy mógłbyś mi pomóc tutaj jakąś część dobrać, coś w tym stylu. Tych maili mam naprawdę sporo i nie na wszystkie mogę odpisać często. Także wychodzę do Was z taką właśnie ciekawą serią. A o co chodzi w tej serii? Chodzi o to, że będziecie do mnie przysyłać swoje zgłoszenia, mianowicie Wasze imię, jaki macie teraz komputer, co chcecie w nim wymienić, jaki budżet, czy części chcecie nowe, czy używane i do czego używacie waszego peceta. Ja będę starał wam się pomóc, będę nagrywał o tym filmiki oczywiście z każdym z was. Będę sobie wybierał jedną, dwie osoby do takiego filmiku, zależy od ilości zgłoszeń i będziemy takie modyfikacje przeprowadzać. Oczywiście nie ja wam tego nie będę fundował, ani nie będę wam żadnych części tutaj wymieniał, nic robił, tylko po prostu będę wam podpowiadał, co możecie kupić, naprowadzał was w jaki sposób, co najbardziej odpowiednie do waszego zestawu i co. No i tak to właśnie będzie wyglądało z mojej strony. Przygotowałem już też dla Was wzór, jak ma wyglądać takie zgłoszenie, czyli piszecie swoje imię, jaki posiadasz teraz PC, dokładnie, jaki masz procesor, jaką płytę główną, jaką pamięć RAM, jaki zasilacz, jaki dysk, jaka karta graficzna i tak dalej. Wszystko musi być opisane dokładnie. Nie interesuje mnie, że ktoś napisze na przykład posiadam płytę MSI P45. No i skąd ja mam wiedzieć, o jaką płytę ci chodzi, bo były różne. Albo posiadam płytę Asus, dajmy na to H61, no ale co z tego, jak ja dalszego modelu nie znam i nie wiem, jakie procesory mogą na tą płytę podpasować. Tak samo nie piszcie mi, mam procesor Intel Core i3. Napiszcie, czy macie Intel Core i3 2120 na przykład, czy Intel Core i3 23, Intel Core i5 2300 albo Intel Core i5 3570K, także to się różni, więc musicie również o tym dokładnie pisać. Karta graficzna. To zazwyczaj większość osób wie, jaką ma w komputerze, ale to też musi być dokładnie wszystko opisane. Zasilacz też. Nie piszcie mi, że macie zasilacz na przykład, nie wiem, SilentiumPC, bo są na przykład różne zasilacze SilentiumPC, tak samo różne zasilacze Corsaira, czy też Chieftec'a. Także piszcie dokładnie wszystko z modelem i tak dalej, bo ja nie będę się tutaj bawił w zgadywanki, bo to by było naprawdę bardzo, bardzo utrudnione zadanie. Także piszcie wszystko dokładnie, jaki macie PC. Jaki posiadacie budżet na modyfikację. Następna linijka to, czy chcecie części nowe, czy używane, czy też i nowe, i używane. Ale raczej proponowałbym skupić się albo jedno, albo drugie. Krótkie info, do czego potrzebujesz peceta, czyli piszecie gry, praca, nie wiem, montaż filmów, YouTube, coś takiego, czy tworzenie muzyki, różnie, to od Was zależy. I wszystkie te zgłoszenia przesyłacie na maila, którego macie tutaj podanego, michausz98@gmail.com. W tytule wpisujecie zmodernizuj sobie peceta tego maila, a dalej według tego wzoru, który wrzucę również zaraz do opisu, korzystając z tego wzoru oczywiście piszcie wszystko, czyli Tak jak tutaj widzicie. No i to by było na tyle, także startujemy z taką serią. Na wysyłanie zgłoszeń macie od dnia dzisiejszego 2 tygodnie, albo no 2 tygodnie niech będzie, niech się tych zgłoszeń troszeczkę nazbiera i za 2 tygodnie ruszamy z tą serią. Także trzymajcie kciuki, łapka w górę i do następnego filmu. Na razie.